Dany jest wielomian zmiennej x z parametrem k. Mamy wyznaczyć wartość tego parametru, wiedząc, że liczba -2 jest pierwiastkiem wielomianu w od x. Aby rozwiązać to zadanie, przede wszystkim należy dobrze rozumieć pojęcie pierwiastka wielomianu. Zajrzyjmy do czerwonej książeczki, do punktu 8, gdzie opisana jest funkcja kwadratowa, czyli przypadek szczególny wielomianu. Mamy tutaj zestawienie trzech pojęć. Mianowicie miejsce zerowe wielomianu to to samo co rzeczywisty pierwiastek tego wielomianu i to samo co odpowiednie rzeczywiste rozwiązanie równania kwadratowego. Tutaj chodzi o równanie wielomianowe, zatem -2 jest pierwiastkiem wielomianu. Jeśli wartość tego wielomianu dla tego pierwiastka, dla minus dwójki, wynosi 0. Dalej już z górki, już łatwo, podstawiamy minus dwójkę pod x i wykonujemy poszczególne obliczenia. Podnosimy do odpowiednich potęg, co nam daje taką sumę i po uproszczeniu dostaniemy 2 razy k plus 26. Ponieważ to jest równe 0, zatem 2k to minus 26. Po podzieleniu obu stron przez 2 dostaniemy k równe minus 13.